Gravity, you keep on pulling me down, down, down. Honestly, I don't mind being off the ground, ground, ground. Heartbreak is inevitable. Heartache, well, it comes and it goes. Mistakes, we learn and we grow. If we don't try, then we'll never know.
Witam Was dzisiaj w Bytomiu w scenie kulinarnej Art Restaurant. O miejscu tym nigdy wcześniej nie słyszeliśmy, a już istnieje jakiś czas na gastronomicznej mapie Śląska. Dzisiaj zostaliśmy zaproszeni przez organizatorów na specjalną kolację. Kolacja nazywa się Łąka i Las i będzie oczywiście inspiracją będzie właśnie i łąka, i las, i rzeczy typowo domowe, produkcji domowej. Jak będzie? Jesteśmy bardzo ciekawi, bo miejsce to wygląda fascynująco. Także nie trzymamy siebie już razem dłużej w niepewności. Spędzimy dzisiaj razem wieczór w Scena Kulinarna Art w Bytomiu. Chodźmy wszyscy razem. Hej, robimy teraz szybki przeskok do naszego mieszkania. Podczas tej kolacji w zasadzie siedzieliśmy wszyscy razem. Chcieliśmy z tego wydarzenia też wyciągnąć jak najwięcej, dlatego nie komentowaliśmy wszystkiego na żywo, ale nic straconego, ponieważ zrobimy to teraz i opowiemy Wam co i jak po kolei. Kolację przygotował dla nas szef kuchni sceny kulinarnej, czyli Mariusz Roch, w towarzystwie Bartosza Petera, którzy obaj należą do międzynarodowej kadry startującej w kulinarnej Pucharze Świata i ostatnio zdobyli dla Polski dwa medale, brązowy oraz srebrny. Pełna nazwa tego wydarzenia to Łąka i las w harmonii z naturą. No i tak de facto wszystko tutaj się zgadzało i wszystko ze sobą współgrało, bo i sceneria, czyli stoły, też stoły, gdzie znajdowali się kucharze, były zlokalizowane na łące zaraz obok sceny kulinarnej i też dania, o ile nie były przygotowywane, to były okraszone roślinami, zebranymi wprost z ogródka sceny, często też wręcz na naszych oczach. No i wszystkie półprodukty były przygotowane samodzielnie przez kuchnię, o ile nie wcześniej w restauracji, tak na praktycznie naszych też oczach. Ale od samego początku, kiedy to zaserwowano nam amuse-bouche, no i były to różne małe przekąski z różnymi też nadzieniami.
Jest to selekcja moich wymyślonych po prostu amusów. Mamy tartaletkę z sałatką Waldorf z buraka z łososiem. Drugie to jest pulled beef, czyli nic innego jak polik z majonezem szczypiorkowym. I trzecie mamy tartaletkę ze skórą z kurczaka, pire skórek i szczawiel. To życzę smacznego.
Dla nas wszystkie te pozycje były świetnie zgrane, no i faktycznie już od początku zachęcały do dyskusji i rankingu według smaku. No nam przypadła do gustu najbardziej ta kulka, no i tartaletka również.
You and I, you and I.
Do dań były dobierane odpowiednie wina, o które zadbał zespół z Vivolovin z Adamem Bauerem na czele.
Heartbreak is inevitable. Heartache, well, it comes and it goes. Mistakes, we learn and we grow. If we don't try, then we'll never know. You and I, can we make something beautiful? You and I, go whichever way the wind blows. Pay no mind to the tides before. You and I, forevermore. You and
Dania główne to set 4 potraw mięsno-rybnych oraz jeden deser. Skosztowaliśmy tutaj jako pierwszy tatar wołowy z orzechem, grzybami shimei, szalotką, ogórkiem, z domowym majonezem. No i co ciekawe, tutaj kucharze postawili w tym tatarze nie na żółtko, ale na majonez. No i zastąpili żółtko majonezem. Była to bardzo dobra pozycja. Tatar bardzo taki cieniutko pokrojony, wręcz maślany w smaku, co dla mnie było idealne. No Adrian przeważnie woli bardziej grubsze tatary, ale to już jest kwestią gustu. No niemniej jednak ten tatar był naprawdę bardzo dobry. Następnie przyszedł czas na bulion dashi. To jest bardzo esencjonalny wywar, odrobinę rybny, no, gdyż przygotowuje się go między innymi na algach i rybie bonito, czyli na tuńczyku. Dodatkiem tutaj była też wkładka z żebra owinięta w plaster boczku. No to był naprawdę super pomysł i fajny, ciekawy smak, aczkolwiek problematyczne było pokrojenie tego żebra, tej wkładki, ponieważ no to była zupa, więc jadło się to łyżką. No było trochę śmiesznie, ale w końcu daliśmy radę. Łosoś z kaszą bulgur z dodatkiem sałatki z groszku cukrowego był przepyszny. Sama ryba była tylko delikatnie doprawiona, ale to bardzo dobrze, no bo w sumie to risotto, które było stworzone z kaszy, świetnie dopełniało tego smaku. No i największym zaskoczeniem dla nas był ten groszek cukrowy, taki chrupiący, mocno aromatyczny. No i nie spodziewaliśmy się w zasadzie, że aż taki malutki w zasadzie dodatek potrafi dodać tyle wnieść w zasadzie na sam talerz. Jako ostatnią zaserwowano nam kaczkę z marchwi, z puree w zasadzie z marchwi i brzoskwinią. No i to była klasyka w nieklasycznym wydaniu. Delikatna, bardzo chrupiąca kaczka, lekko kwaskowata brzoskwinia, na szczęście nie była ona zbyt słodka. No i to marchewkowe puree, super danie, no które myślę przynajmniej ja z chęcią do sceny kulinarnej bym jeszcze raz wróciła. Mam nadzieję, że za jakiś czas pojawi się też w stałej karcie. Zwieńczeniem dań głównych były lody z palonego masła przygotowane na naszych oczach z dodatkiem chmury z ciekłego azotu. No nie chcemy obrazić tych dań głównych, ale dla nas to de facto było najlepsze danie wieczoru. Takich przepysznych lodów z ręką na sercu nie jedliśmy jeszcze nigdzie indziej, nawet we Włoszech. Na zakończenie wydarzenia zaserwowano nam, przyznacie, że w bardzo niekonwencjonalny sposób, małe pralinki, każda o innym smaku, no i o innej strukturze. I każda też z nich znalazła swojego faworyta podczas tej kolacji. Podsumowując całe to wydarzenie, naprawdę zazdrościmy Bytomiowi tak fajnego miejsca, jakim jest właśnie scena kulinarna Art. Nie tylko ze względu na fajny wystrój, taki w stylu boho, który bardzo, bardzo nam odpowiada. Nie tylko ze względu na lokalizację, fantastyczne tutaj miejsca do rekreacji wokół, ale też przede wszystkim na kuchnię. No my co prawda nie spróbowaliśmy takiego standardowego menu à la carte, no ale nic straconego, bo musimy na nie wrócić. No i czy warto tu wpaść? No to chyba ta wcześniejsza prezentacja i te dania, które Wam pokazywaliśmy, mówią same za siebie, warto. <laughs> A czy Wy byliście już w scenie kulinarnej? Macie z tym miejscem jakieś miłe, niemiłe, jakiekolwiek doświadczenia, albo może wybieracie się tam wkrótce? Dajcie nam proszę znać w komentarzu pod spodem w tym filmie. No a my żegnamy się już w takim razie z Wami. No i jak zwykle do kolejnego smacznego, miejmy nadzieję, razu. Cześć!